I dzień dobry, dzień dobry we wtorek, dwudziestego szóstego grudnia. Gdzie my jesteśmy, Agnieszko?
Jesteśmy przy żywej szopce na placu przy kościele Franciszkanów.
Tutaj jest właśnie, się dzieją sprawy, a tutaj mamy to słynne okno papieskie.
Teraz będą jasełka przedstawiane, a tam jest żywa szopka, tylko trochę kolejka jest do niej, ale Patryś i tak śpi.
Tak, Patryczek tam niestety zasnął, ale
Ale jak się obudzi.
tak, a idziemy teraz tam sobie zobaczyć.
Anioł zabłądził, pomylił drogi. Mieliśmy w garści białatego, a tyś pokazał mu, gdzie jest niebo. I zwiał nam teraz. Zapłacisz za to. Rogi ci utnę, zdradziecka szmata.
Odejdź ode mnie.
A,
Wszak to jeszcze dziecko dopiero było.
tłumaczyć będziesz ty się przed szefem. Znalazł się kurna drań z Caritasu. Się za siebie weźmie go!
Będzie zabawa! Dawaj go! Będziemy go męczyć zaraz. Jak ja nie cierpię aniołów głupich. Każę mu zaraz skrzydła.
Lecz widzisz, szefie, ten młody diabeł zepsuł nam nieco naszą zabawę. Widzisz? O! Pomógł jemu w potrzebie.
No i my już po tej żywej szopce idziemy teraz sobie na mszę świętą do Dominikanów. No my już po mszy u Dominikanów z powrotem jesteśmy pod kościołem Franciszkanów i tam na chwilę wejdziemy, bo tam jest szopka krakowska wystawiana.
A tam teraz jest kolędowanie. Patryś już wstał i proszę, co to masz za balona? Kto ci kupił? Pan ci kupił? <laughs> Ten pan.
Ten pan.
Pan ci dał, a tata zapłacił, tak? Podoba ci się balonik? No pięknie. Patryś zobaczył balonika i od razu poleciał do niego. Piotruś tu sponsor balonu.
My tutaj z Patryczkiem i Agnieszką wchodzimy sobie na świątecznie oświetlony rynek. Tak wygląda.
A i tutaj mamy kolejną krakowską szopkę. Patryś gdzieś tam szaleje z dziećmi. Jak tutaj mamy zupę grzybową. No a jak święta, to jest świąteczny obiadek. Patrysia ulubionej restauracji. Agnieszki też.
Ale tyle ludzi, że nie ma gdzie stolika.
No. Tutaj, gdzie jesteśmy, jest luz, ale jesteśmy na samym końcu. A wcześniej po prostu
I też tu było zajęte, tego akurat już skończyli.